Witam Państwa w poniedziałek trzydziestego stycznia ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu balowali charytatywnie, za darmo pociągiem i uchwała antysmogowa. Karolina Chlewicka, zapraszam na wiadomości. Blisko dwieście osób wzięło udział w balu charytatywnym zorganizowanym przez parafię Świętego Bartłomieja na stadionie Piasta Gliwice. Zebrani znakomicie bawili się przy muzyce serwowanej przez D J-a, a przy okazji pomagali w terapii chorego na nowotwór Bartka. Kluczowym punktem wieczoru była licytacja, podczas której zdobyć można było liczne gadżety sportowe i nie tylko. Największym zainteresowaniem cieszył się wyjazd na mecz Borussii Dortmund ufundowany przez Jakuba Błaszczykowskiego, za który zwycięzca licytacji zapłacił przeszło pięć tysięcy złotych.
Co roku dochód z tego balu jest przeznaczany na dofinansowanie właśnie leczenia dzieci pochodzących szczególnie z naszej parafii. W tym roku jest, jest to Bartek, czteroletni, a reszta dochodu jest przeznaczona na Centrum Kardiologii Dziecięcej w Zabrzu.
Jestem pozytywnie nastawiona do, mimo, mimo tak tragicznej i katastroficznej <laughs> diagnozy, ponieważ, ponieważ mój mały synuś Bartuś daje mi bardzo dużo siły i przez ten cały okres choroby, pobytu w szpitalu wiele się nauczyłam, nabrałam bardzo dużo pokory do życia i, i wierzę, że będzie dobrze, aczkolwiek bardzo proszę o pomoc.
Na aukcji charytatywnej jak co roku są przedmioty różnych ofiarodawców. W tym roku są to między innymi głównie przedmioty sportowe, z tego powodu, że niedawno żeśmy mogli uczestniczyć w takiej fecie sportowej jak Euro dwa tysiące szesnaście i włącza się w to też Kuba Błaszczykowski, Łukasz Piszczek, Robert Lewandowski, którzy przeznaczyli właśnie swoje koszulki czy swoje gadżety właśnie na tą aukcję charytatywną, ale też jest wiele innych przedmiotów. Między innymi w tym roku mamy wartościową ikonę e, Trójcy Świętej Rublowa, którą przygotowała Szkoła Ikonopisarstwa z Tarnowskich Gór.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć najważniejszego, przepraszam bardzo, że tak przerywam tą licytację, a mianowicie, słuchajcie, nie musicie mieć gotówki. Wystarczy, że mi dacie kartę i PIN. Słuchajcie, nie, naprawdę nie musicie mieć gotówki. Jeżeli ktoś chce coś wylicytować, to może tak zrobić, że po prostu wylicytuje daną rzecz, za daną rzecz zapłaci później. Dziewczyny tutaj spiszą adres, numer telefonu i po prostu kwotę. A ja się pojawię, jak nie to komornik.
W związku z przekroczeniem norm jakości powietrza dziś przez cały dzień właściciele samochodów mogą jeździć bez opłat wszystkimi pociągami Kolei Śląskich. To reakcja władz województwa na problem smogu, który spowija nasze miasto, a w części tworzony jest przez zanieczyszczenia emitowane przez samochody. Kierowcy, którzy zdecydują się zostawić auta w garażu i wybrać się w podróż koleją, będą mogli jeździć za darmo, jeśli tylko pokażą przy kontroli biletów dowód rejestracyjny wydany na swoje nazwisko wraz z dokumentem tożsamości. Do szóstego lutego można opiniować projekt Śląskiej Uchwały Antysmogowej. Konsultacje są prowadzone przez Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. Uchwała w sprawie smogu ma objąć obszar całego województwa śląskiego. Od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku ma obowiązywać zakaz używania węgla brunatnego, mułów i flotokoncentratów oraz wilgotnego drewna. Pożądanym sposobem ogrzewania budynków w województwie śląskim jest ciepło systemowe oraz ogrzewanie gazowe. Możliwe jest także ogrzewanie paliwami stałymi, jak węgiel, drewno, ale wyłącznie przy zastosowaniu nowoczesnych kotłów. Uwagi do uchwały należy kierować w formie pisemnej do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego, osobiście w siedzibie Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego lub za pośrednictwem poczty elektronicznej na adres środowisko małpa śląskie kropka p l. W niedzielę w Teatrze Miejskim odbyła się studencka premiera spektaklu Dom Spokojnej Młodości. Przedstawienie w reżyserii Łukasza Czuja to specyficzna wędrówka przez najnowszą historię Polski z Gliwicami w tle. Począwszy od końca lat siedemdziesiątych przez stan wojenny i upadek komunizmu, aż do wejścia Polski do Unii Europejskiej. Widzowie śledzą losy grupy szkolnych znajomych, którzy próbują ułożyć sobie życie w nowej Polsce. W biegu do szczęścia towarzyszą im najsłynniejsze rockowe hity oraz piosenki, dla których kanwę stanowią polityczne wypowiedzi i słynne dialogi, jak ten, który miał miejsce podczas słynnego spotkania papieża Jana Pawła drugiego z Gliwiczanami w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kolejna okazja do obejrzenia Domu Spokojnej Młodości w Teatrze Miejskim już od siedemnastego lutego.
Zamknięty w świętym świętych każdego porządnego domu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Pozostałby na zawsze niespełnioną obietnicą, której słodycz polega właśnie na tym, że jest niespełniona. Niestety siły zła pod postacią Wojciecha Jaruzelskiego sprzysięgły się przeciwko mnie.
To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie t v imperium kropka p l. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.